Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, ale ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Witajcie, kochani, szczęść Boże. Każdy z nas ma jakieś swoje pragnienia, ma swoje marzenia, coś, co ma głęboko ukryte w swoim sercu. Wśród nich są takie pragnienia, o których nie boimy się mówić, których nie boimy się wyrażać, wypowiadać. Ale są i też takie, które są schowane gdzieś bardzo głęboko w sercu, które pielęgnujemy, o które dbamy, troszczymy się. Dzisiaj w tej Ewangelii Jezus odsłania nam swoje serce. Nie ma za wielu takich miejsc w Piśmie Świętym, w Ewangelii, gdzie byśmy czytali czy słyszeli tak bardzo wprost wypowiedziane przez Boga pragnienie Jego serca. A dzisiaj Jezus wpuszcza nas do swojego serca. Odsłania nam to, co jest w Nim bardzo głęboko ukryte. To, co jest pragnieniem Jego i pragnieniem Ojca. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś. I dalej, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Nie wiem, czy kiedyś, kochani, zastanawialiście się nad tym, jakie jest pragnienie Boga.
Ale dzisiaj Jezus nam mówi wyraźnie, że Jego pragnieniem jest to, abyśmy mogli doświadczać miłości, takiej, jakiej On doświadcza w relacji do swojego taty. I to jest niezwykłe, że Bóg marzy o tym, żebyśmy my czuli się kochani, tak jak On czuje się kochany przez Ojca. Czy myślałeś, czy myślałaś kiedykolwiek w ten sposób, że Bóg marzy o tobie, pragnie ciebie, pragnie bliskości z tobą? Oczywiście czasem się tak mówi gdzieś tam tak potocznie, na kazaniach, na homiliach, w katechezie. Ale czy ta prawda dociera do naszych serc? I też czy my głosimy tę prawdę z przekonaniem, że tak jest? Jeśli człowiek sobie to uświadomi, to zupełnie nagle zmienia mu się cała optyka patrzenia na świat, na swoje życie, na rzeczywistość, która jest wokół niego. To wtedy zaczyna widzieć, że wszystko, co ma, kim jest, jest darem Bożej miłości. Że Bóg w ten sposób okazuje mi swoją miłość. Okazuje mi, jak jestem dla Niego bardzo ważny. I to jest niezwykłe. Czy masz takie poczucie, że Bóg pragnie ciebie, pragnie twojej bliskości? Że tak jak ty tęsknisz za Bogiem, tak samo i On tęskni za tobą. Kochani, chciałbym, żebyśmy dzisiaj właśnie zostali w takim pytaniu. Czy ja wierzę, że Bóg tęskni za mną? Że jestem Jego pragnieniem? Czy myślę o Nim w ten sposób? Znajdźmy dzisiaj czas w ciągu tego dnia na to, aby właśnie znaleźć taką przestrzeń na spotkanie z Bogiem. On jest cały czas przy nas, On jest cały czas przy Tobie i czeka, aż znajdziesz dla Niego czas. Aż wyślesz Mu choćby jedno pragnienie, jedną myśl. Spróbuj dzisiaj zobaczyć Boga, który cieszy się, kiedy o Nim myślisz, którego serce przepełnia radość, kiedy poślesz Mu choćby jedno spojrzenie, jedno pragnienie, jedno słowo. Znajdź dzisiaj czas dla Pana Boga. Błogosławię Ci na ten dzień i do usłyszenia jutro. Z Panem Bogiem.